Mój pies krzyczy. O, fuck! Płonę! A! Demacian Justice!
Witaj na wyżynie A sprawiedliwości. Dołącz do przygody razem z nami ją rozpocznij. Razem z Kalim, Enzim i Scamrexem pokażemy ci, co tak naprawdę znaczy let's play.
Cześć, witam was bardzo serdecznie. Ja jestem ScamRex i z tradycyjnym przywitaniem Gutek się nam wpieprzył, że tak powiem, w kadr.
Gutek tam się wpieprzył w kadr.
Witam was na moim pierwszym odcinku z Wyżyny Sprawiedliwości, a u Enziego.
Będzie to chyba już czwarty bądź piąty, zależy jak to patrzy, bo tam były podzielone na części. Okej.
Dobra, zaczynamy i teraz może ja tutaj powiem parę takich informacji wstępnych. Podczas mojej nieobecności zaszło tutaj, że tak powiem, bardzo takich wiele nieprzyjemnych zdarzeń, mianowicie po prostu zbyt dużo osób wchodziło na ten serwer nieproszonych, więc zrobiliśmy próg. Aktualnie oprócz nas gra tutaj Humanus, Janusz Matematyk, Borsuk, Robson, Gutek i Anteris. Oni nie są randomami, oni specjalnie zasłużyli sobie na to. A tutaj mamy... Proszę się nie bić. Do widzenia.
Łobosz, łobosz.
No nie wiem. Regulamin serwera. Na serwerze obowiązuje sprawiedliwość, czyli zakaz kradzieży. Nie wiem, jak to inaczej opisać. No chyba kradzież, co nie? Tak jest najprościej.
Mhm.
Więc zakaz kradzieży. Na serwer wchodzą youtuberzy znani tylko plus 6000 widzów, czyli jeżeli masz 6000 widzów, bądź bardzo bliską tego ilość, chcesz coś nagrywać, chcesz się, że tak powiem, wybić, z nami coś nagrać wspólnego, należeć do tej wyżyny, zapraszamy, pisz.
Ale to też nie jest taki w sumie, powiedzmy, próg, którego nie można przełamać, tak?
Trzecia rzecz,
Jeżeli ktoś wykaże się też kreatywnością, jeżeli ktoś potrafi po prostu zajebiście budować, dokładnie, no to ten próg 6000 widzów może być odrobinę niższy.
pomysłowością, dokładnie. Naciągnięty.
No tak, ale to też
Trzecią ważną regulaminem serwera jest rozbijanie się w obrębie tego jeziora, co jest tutaj przed nami, tak, dokładnie.
<laughs> zaraz pójdziemy zobaczyć, jak tam wszystko wygląda.
I czwarte to jest wiadomo, kultura, pokazali kulturę. <laughs> Zakaz grifu, czyli nie niszczymy ludziom domki, creepery są wyłączone, czyli że nie wybuchają. Na razie. Porządek na serwerze. Tu mamy informacje i mi się wydaje tyle. Więc jeżeli masz 6000 widzów, bądź jesteś jakimś, uważasz się i jesteś w stanie udokumentować to, że umiesz świetnie budować, zapraszamy bardzo serdecznie na Wyżynę Sprawiedliwości.
Dokładnie. U mnie w opisie na pewno znajdzie się adres e-mail, w którym będziecie mogli pisać, powiedzmy coś takiego, że będziecie mogli mnie tam informować. W tym, ile macie widzów, podsyłać powiedzmy jakieś tam swoje budowle.
żeby mógł ocenić, czy zasługuje dana osoba na to, żeby trafić na nasz serwer.
Dokładnie. Na serwer dostaną się osoby oczywiście wtedy, kiedy głos uwzględniony zostanie na tak, przez Enziego, przeze mnie i przez Kaliego. No ale dobra, co w dzisiejszym odcinku? W dzisiejszym odcinku to jest mój pierwszy odcinek, a Enziego to będzie prawdopodobnie piąty.
Tak.
Tak więc, jakby to powiedzieć, dziś Enzzi już chodził po prostu po cave'ach i tak dalej. Z kim ty chodziłeś?
Z iFire'em chodziłem po cave'ach, który już niestety nie jest z nami na serwerze.
Niestety z nami nie jest, ponieważ...
I dzisiaj wybierzemy się też do cave'u. Też brakuje mi trochę rzeczy, więc coś na pewno przydam.
Tak.
Swoją drogą mamy też wam trochę do pokazania, jak wygląda wszystko wokół tego jeziora, bo ostatnio u mnie na nagraniach, jak widzieliście, było tutaj pełno domów. <laughs> Wręcz było ich po prostu tyle, że ciężko było się przedostać z jednego domu do drugiego. W tej chwili te domy poznikały, większość domów zniknęła i jest to tylko parę budynków, w których mieszkają właśnie gracze naszego serwera.
Dokładnie. Dobrze, ale jeszcze raz. Mamy ze sobą już potrzebny sprzęt, ja się już ubieram w żelazną zbroję.
Właśnie, też muszę się ubrać w diaksach.
I już nie chodzi ogólnie, <laughs> już nie chodzi tu ogólnie o to, żebyśmy zyskali diamenty, tylko idziemy po prostu przejść się po mapie, poszukać jakiegoś cave'a, czy jakiegoś dungeona, czy nie wiem, jakiegoś kanionu.
Burżuj.
I jak znajdziemy, to po prostu będzie świetnie, ale tak to wchodzimy sobie po.
Wiesz co? W stronę lasu Borsuka jest kanion i chyba tam może moglibyśmy zejść.
Za lasem Borsuka chyba.
Znaczy no, za lasem Borsuka kawałek. No to dawaj.
No to idziemy. Dobra, co do domów, no to tak, mój dom jest tam na wyżynie, centralnie. Tutaj jest dom chyba
Robsona dom, tak, dokładnie.
Robsonta. Tam jest po lewej taki na grzybie, to jest dom Kaliego. Tutaj jest dom, ten modern, wybudowany przez Gutka, tylko że Gutek niestety pojechał chyba gdzieś.
To jest dom Gutka.
Nie, Gutek jest.
Przed chwilą był koło nas i się lał.
Gutek... Boże, <laughs> pomylili mi się ludzie.
<laughs>
Dobra, no nieważne. On tutaj jeszcze buduje, bo jeszcze nie skończył. Tutaj jest dom, poczekaj, Borsuka właśnie.
To jest dom Borsuka, tak.
I twój dom jest tutaj na dole, ale bardzo ładny.
I w oddali... Mój dom jest dole. <laughs>
Dobra, no ale dobra, jedziemy z koksem, skaczemy tutaj, mam nadzieję, że się nie zabije.
I tam jeszcze w oddali możemy zobaczyć u mnie niestety ścięty w pół dom Humanusa.
Chyba... No spoko.
No, tak więc lecimy dalej.
No tam jest dom Humanusa. Okej, na razie jedziemy przed siebie. Tutaj mamy oceloty.
Jeszcze mój dom tak lekko wam pokażę. Dobra, starczy. <laughs> Lecimy dalej.
<laughs>
<laughs>
Mnie tak trochę ciekawi, skąd to tyle tych ocelotów.
To jest blisko dżungla i wszystkie tutaj się zleciały. Nie wiem, czy to do wody one ciągną, czy gdzieś.
Mi się wydaje, że one ich do wody ciągnie, bo po prostu dziwi mnie, że aż jest ich tyle tutaj.
No one nawet koło mojego domu latają, nawet w domu. To jest dopiero. <laughs>
Niezłe jaja.
Dobra, mamy tutaj las i gdzieś tutaj powinno być to zejście.
Okej, no to szukamy. To jest las Borsuka, tak?
Tak, tak.
Ścinasz drewno, posadź saplinga.
Ale tych ocelotów jest tutaj, Boże. Gdzież ty się podziewasz? O, dobra.
Jam jest, ja cię cały czas widzę.
Okej. Tutaj był...
<clears throat> Była piramida.
Tak. <laughs> Byłam, no. Dużo po niej nie zostało, ale no. Jakieś tam szczątki pozostały. Gdzie było to zejście? Gdzieś tutaj mi się wydaje.
No właśnie, też mi się tak wydaje. No trzeba iść za pochodniami. A jak nie będzie, to gdzieś dalej.
Chyba tutaj.
Hier mówisz? Tutaj były schody ogólnie. Nie, to nie tutaj były schody. To schody były gdzie indziej. Bo to jeszcze były do domu Telexa, ale Telex też niestety wypadł.
Musiał opuścić serwer.
Prosto, nie spełniał po prostu wymagań serwera. Nie był ani zbyt kreatywny, ani...
Znalazłem.
Jest?
Tak, tak jest.
Widzę, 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 jestem tutaj obok ciebie.
Okej.
Okej.
I widzisz tam gdzieś jakąś wodę, żeby...
Teraz tak.
O, to...
Aaaa! Church!
O, dobra, <laughs> żyję.
Tylko tutaj już tutaj ktoś tutaj już był.
Ktoś już tutaj był. Ale mam nadzieję, że jest węgiel.
Coś już tutaj ktoś był.
Zawsze coś. <laughs>
Już węgiel znalazł, proszę, ja mam zeza, ty. A jest, mam, ale nie...
Jakieś zejście by się przydało na dół, nie? Żeby tam poeksplorować trochę.
No, trochę by się przydało.
Większe takie. Bo w sumie często kaniony są duże, ale nie ma w nich takich jakby rozdroży w środku ziemi, żeby wejść gdzieś głębiej.
I tutaj też chyba nie ma.
No. Chyba że po prostu wkopiemy się w dół.
Możemy się wkopać w dół i kopać przed siebie.
No, tylko byle nie pod sobą.
No, coś takiego.
<laughs> Dobra, to ty sobie kopia tam, potem skoczę do ciebie.
Okej. To ty kop na lewo, ja na prawo, a potem się zobaczy, jak to wygląda.
Dobra, jest, chodź tu. <laughs> No widzisz, jakie szczęście.
No już masz? Kot. Kot, kot, kot.
<laughs> Czekaj, czekaj, bo ja do wody tam spróbuję wskoczyć.
Czekaj, tylko tam jak...
O, dobra, trafiłem. Uważaj, bo to lawa jest, żeby cię nie ściągnęło, bo...
O, fuck! Dwa serca, dwa serca.
<laughs> U, nie trafiłeś?
No, no. Coś tutaj idzie.
<laughs>
Tutaj idzie zombie.
O Boże.
A! Bierz go, zabij, zabij go.
Dobra, jest git. <laughs> O.
Jezu, 13 poziom już, czy mi się wydaje?
Nie.
Już jest 13. Lul.
Coś tu zginęło.
Naruto Kandaja. Co zginęło?
No nie wiem, coś mi się tu spaliło. Idziesz tutaj, bo tu jest ciemno i w sumie chyba nikogo tutaj nie było.
Idę cały czas za tobą. No to lajtowo. O, lapis lazuli.
Lapis dla żuli.
Lapis dla żuli. O, mam tutaj żelazo. Tak, tylko że mi to nie spaliło.
O Jezu, nie mogę wyjść. O, jest.
No.
Ja idę tutaj, gdzie jest żelazo, bo już.
To ja lapis wykopię, akurat mam jeszcze fortunę w kilofie, więc zawsze więcej będzie.
A ja się chyba zastanawiam, czy sobie zaraz.
<gasps> Uważaj, uważaj! O Jezu, <laughs> na tobą lawę wykopałem.
Aaaa! Jezus.
Boże.
Wylewu zaraz zostanę. <laughs> Dobra, dobra, idziemy. Dalej, tam coś słyszę.
Tu jest jeszcze żelazo.
Słyszę tam coś. Daj, ancient creature, tylko nie mięsem. Dobra, jest.
O. Oświeć mnie drogę.
Ja ci oświecam drogę.
Tu kolejny kanion jest. Tylko tam woda już widzę.
Czekaj, czekaj, stań sobie, stań sobie, tak, patrz przed siebie, tutaj na tą ścianę, patrz, patrz, stój, naciśnij F5 dwa razy i patrz.
Tak?
In a world where everything is possible, in a world where Spider-Man and small biggest pony have been survive, must take it advanced jobs.
Połowa z naszych widzów raczej tego nie zrozumie, ale <laughs> fajnie zabrzmiało.
Ale fajnie to zabrzmiało. Ja lubię takie rzeczy, naprawdę nie wiem, ale ja lubię czasami tak po angielsku czasami pogadać, bo nie dość, że się uczysz, jednak angielski fajnie brzmi, jak masz dobrą dykcję.
No, no.
Cholera, tam lapis. Tutaj mam gelazo, się gelazo przyda.
Ile lapisu. Nie ukrywam, że diaksy też by się przydało, albo chociaż jakaś opuszczona kopalnia.
No też mi się tak wydaje się.
Dobra, ja ci tam wykopię, bo ja jeszcze mam zeszycie, tam potrójnie wypada.
Ty masz tam w ogóle jakieś Fortuna 9. Ty masz Fortunę?
Fortunę, no mam.
No to dobrze powiedziałeś, bo jak się bałem, że jak znajdę ten diaksa, to miałem ci nie mówić, że znalazłem. <laughs> I wiesz, byłby fail.
<laughs>
By się na przykład z trzech mogłoby się zrobić na przykład 8. Dobra, tutaj jest kolejny. U, jak to fajnie wygląda, tylko nie na shaderku. Na shaderze to trochę słabo wygląda. Dlatego chyba zaraz go wyłączę na podstawie tego. Wyłączę go. No, a nie!
Zgubiłem się.
Ja jestem.
Zombie leje mi łopatą.
Opcje shaders. I teraz tak, shadery none. None jest, nie ma shaderów. Teraz wygląda to. Uważaj, creeper za tobą! Follow back!
Oj, oj. <laughs>
Die! Fucking! Jest. My reflex.
Wow. Zajebisty ten kanion jest.
Dobra, mam tutaj. Zarąbisty, co nie?
Ogromny, no.
Wielki, rozbudowany jak surykatka.
Nieczęsto się taki zdarza.
Jak to jest w ogóle poziom? To jest poziom 19.
<gasps> Diaksy mam! Diaksy są! Nie, diaks!
A, uważaj! Ostrożnie, żeby tam kawka. Ja idę tutaj pozabijać te gówna z dupy.
Dobra, a ja tu wykopię, żeby to mi do lawy nie wpadło.
Raz, dwa.
Jest, ale tych diaksów tutaj jest. Ziomek, wow.
Ile ty ich masz? Ło w twarz.
Dam ci połowę, wykopię wszystko.
Jezus Maria, dziękuję.
12. Wow, ale na bogato.
12. To mi wystarczy nawet, jakbyś mi 5 dał.
<laughs> Ale dzisiaj mamy szczęście.
Hardcore.
<laughs>
Chyba zaraz zatańczę, ty.
A już byłem przekonany, że to jest szmaragd.
No, ja już myślałem, że nie, no wchodzimy, dupa, nudny odcinek. A tu proszę diament.
<laughs>
Ale to cieszy. Szkoda, że na teksturze tego nie widziałem. Ostrożnie tutaj stąpaj, bo tu jest taki w cholerę... Uważaj, to jest ten Enderman.
Enderman.
Ja się na niego nie patrzę.
W sumie jesteśmy na którym poziomie? Na
Geronimo! To jesteśmy tutaj na... To jest poziom 11.
15. No to akurat.
Ja jestem teraz na 11.
Najwięcej diaksów można tutaj znaleźć.
To tutaj, tu. O, ja mam tutaj ten żelazo.
Nie no, to jest kozacka po prostu kopalnia.
Potna.
No.
A że ten gość patrzy, ten ziom... A, daj.
Oj, creepy. Nie! O, a one nie wybuchają?
Ostrożnie. One nie wybuchają, tak, bo ustawił Humanus.
A.
Czemu nie wybuchają? Bo na razie robimy nabór na serwer. Ej, to, ale to stresuje.
Enderman, Boże, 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 won, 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 nie zabijaj mnie.
Ten Humanus ustawił to specjalnie, bo jeszcze gracze nie są na tyle zżyci z serwerem i ze sobą, że po prostu na przykład gości stanie AFK pod domem, nie pomyśli i wybuchnie 10 creeperów i ci dom rozsadzi, co nie?
No tak. No to też właśnie nieraz miałem tak, że wokół mojego domu tam działam jezioro, tam działam cały most, było po prostu rozpieprzone.
Więc trzeba po prostu... Chciałem, żeby... No. Chciałem, żeby Huma ustawił takie coś, że to zadaje damage, co nie?
Aha.
Że to zadaje damage, ale nie rozwala terenu, co nie? Ale niestety chyba tak się nie... Powiedział, że się tak nie da robić. Po prostu podzielić to na dwa.
I tak nie jest źle w sumie.
Nie ma tragedii.
No.
Mi zależy po prostu najwięcej na tym, na węglu. Bo ja teraz będę robił... Później planuję jakiś zrobić magazyn sobie, ty. Tutaj. Może jak się uda, to zrobimy
No ja też muszę wziąć jeszcze tam się za budowanie całego, bo tam muszę na dół jeszcze zrobić zejście. Tam Borsuk robi, z czego wiem, kolejkę, znaczy coś w zasadzie metra. Mówiłem o tym w poprzednim odcinku, gdy nagrywałem z Robsonem i ta kolejka będzie prowadziła przez wszystkie domki, które znajdują się... Znalazłem spawner!
pod ziemią. Co?
Ole, no dawaj, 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 spawner jest.
Idę, idę, idę.
Aż zgubiłem wątek.
Czujecie?
<laughs>
Czujecie? Czujecie? Gdzie jesteś?
No, czekaj.
Widzę, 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 widzę.
Masz nick?
Mam.
No to czekaj.
Mam nick.
Czekaj, ja będę się kopał do ciebie.
Mam nick. Ja też do ciebie się kopię. Tu jestem.
No hej!
Heju.
Dobra, chodź tutaj, to jest spawner. Machał.
Jesteś fartuch.
Diaksy, spawner, no. <laughs> Całe życie na... Gdzie był ten spawner? <laughs> Zgubiłem, nie.
<laughs> Zrobiłem.
Dobra, jest, chodź tutaj. Zombie z łopatą, no nie wiem, co oni do tych łopat mają.
No nie wiem, po co w ogóle im dają takie rzeczy. Ja radzę ci tędy się wkopać, bo tu jest lawa. Poczekaj.
Właśnie chcę jej się pozbyć.
Co chcesz się pozbyć lawy?
Pozbyłem się lawy już.
To się pozbyję, się wkopiemy się jakoś tak.
Chodź tutaj.
Ja się spokojnie wkopię. Ja nie jestem jakimś... To jest coś tak...
Jak kret.
O, wpytę, tu jest lawa.
<laughs> No właśnie widzę, jak bezpiecznie żeś się wkopał.
Pięknie. Pięknie, żebym się wkopał. Chyba jak śliwka w kompot. Wow, mam cię. Die, ancient creature.
Oj, już prawie jestem.
Aaaa.
Run!
Dobra, jestem.
Bitches, save your life. A, 2, 3, 4.
To czekaj, nie niż wszystko podpieprzę.
Nie, nie, nie niszczymy go, nie niszczymy go.
No nie, potem można z tego zrobić jakiś spawner chyba, nie?
Co tam ciekawego?
No właśnie Enchanting Book Protection 3. Chcesz?
Nie, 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 nie.
To sobie wezmę. Poczęstuję się chętnie.
Spoko. Ja tutaj...
Tu jest chleb, żelazo, to żelazo wezmę, nie będę przecież tutaj...
Jezu, zombie w full skórzanej zbroi. O, ja tu znalazłem przejście fajne.
Oświetliłeś go? Dobra.
Ja tu fajne przejście mam. Chodź, chodź, chodź.
Ten cave jest tak rozległy, nie?
A zarąbisty jest ty. Ja chyba pierwszy raz w życiu widzę taki wielki.
Pilnujesz czasu?
Zależy, ile chcesz nagrywać mniej więcej.
Do 20 minut.
Do 20?
No.
20 minut minęło.
<laughs> Dobra, to podzielimy to znowu na party.
A nie, już dawno. Można podzielić na party. To tak do 40 nagramy. Ja mam 33, jeszcze 7 mi się wydaje.
No, nagramy gdzieś 40 minut.
To tak z 35 mi się wydaje, że będziemy nagrywać. Tak, czekaj, my żeśmy nagrali, zaczęli 10 po chyba nagrywać, to jest już 23 minuty.
Dobra.
No to idealnie będzie 40 po, to będzie tak z 30 minut? Tak, będzie z 30 minut.
Fajnie się gra, to sobie nagramy trochę dłuższy najwyżej. <clears throat>
Zarąbiście się go, dobra, bierz to złoto. Jakbyś mógł, to mi po prostu zostawiaj więcej tego żelaza, tak? Bo ja tak potrzebuję ze stack.
No to ja ci dam, bo ja tutaj mam, czekaj, 20, no nie dużo.
Znaczy nie, ja mam 54, to nie, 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 ja mam 54, bo ja zbieram.
<laughs> A, no dobra, to tyle sobie zostawię.
A się dziwię aż skąd mam tyle, bo ja mało co kopałem.
Coś jest. A, tu mam żelazo.
A ja tak się zastanawiam, jak nazwać ten odcinek. Ja go chyba nazwę, nie no, ja nazwę wstęp, co nie, ale ty możesz go nazwać... Czekaj. Jeszcze. Chcę połączyć cave, ten nie, dungeon. Jezu, jak się nazywa ten spawner tych zombiaków? Dungeon, nie.
Spawner.
Spawner, to można to nazwać Diaxospawn.
<laughs> Spando Jan Diax.
<laughs> Spawnodiax, nie wiem, ty.
<laughs>
Spam do diaksa, ty.
No i będzie dobrze.
Co, tam coś mam.
I każdy będzie wiedział, o co chodzi, nie?
No. Tutaj jest jakieś zejście. Tu są pochodnie, ale tu chyba my żeśmy przyszli stąd. Więc ja się tutaj ten, żebyś się nie zgubił.
I to tam do góry wszedłeś?
Ja tutaj... Tak, tu do góry.
Okej, ja jedę zupełnie w inną mańkę tam gdzieś.
Stój, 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 stój. Tu, stój, widzisz mnie? Ja stoję w miejscu. Widzę cię, jesteś.
Nie, o, dobra. <clears throat> Jedę tutaj gdzie? Tutaj nad spawner.
Dobra. Idziemy jeszcze, bo to nie ma co.
To jest, zobacz, jak to jest duży teren. Znaczy teren. Takie miejsce. Pająk.
Wągiel. Poczekaj.
No tego węgla to jest tutaj od...
Dobry węgiel.
Żelazko.
No ty masz to super surprise and amazing fortune.
Enchant. Enchant.
A ty czekaj, ty żeś tak przez przypadek fortunę zrobił, czy ty żeś, jak ty żeś tam fortunę?
Nie, ja za 30 leveli mam Unbreaking 3, Fortuna 2 i Efektywność 4.
Fortuna 3 może być maksymalnie.
Co? No ja mam 2 Fortuna.
No dobra. Dobra, chodź cofniemy się, bo tutaj są same podejścia w górę, więc teraz że diaksów nie będzie. Trzeba się cofnąć trochę.
<clears throat> A dokładniej? Czekaj, bo... Aha, jesteś koło mnie, dobra. Myślałem, że gdzieś poleciałeś.
Nie, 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 tutaj cały czas jestem.
Tutaj jest ciemno, to możemy iść.
Dobrze, dobrze mnie słyszysz? Dobrze mnie słyszysz?
No pewnie, że dobrze, jak w radio.
To lajtowo. <laughs> Czy nie dobrze?
<laughs>
Zależy w jakim. I czy w Radio Z, czy w Radio Trwam.
Trwam jest lepsza jakoś <laughs> chyba nawet. <laughs> Wiesz, no tam no, większe te mają.
Tematy do rozmów, tak.
No tak, no i w ogóle.
O, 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 o. Krz, krz, krz.
Co tam masz?
Warning.
Na dół?
O, look at here!
Kolejny ten, no?
O!
Kolejna... Co to jest?
To jest, mój drogi, kanion.
Kanion! Kanion, tak, to kanion. Dobra.
Naruto Kondayo. Dobra, słuchaj, to ty trzeba niedaleko oddalać tego kanionu, bo ja tutaj widzę żelazo. Ja lubię żelazo.
Żeliwo.
Żeliwo, żelbet, ty.
Ole bym się wpieprzył.
Ej, ja ciekaw jestem, bo wiesz, ja tutaj w ogóle mamy teraz na praktykach takie temaciki właśnie jak ten śryż, zaprawa murarska, beton, żelbet, konstrukcje stalowe, betonowe, budowy mostów, ty.
Mhm.
Ja mógłbym tutaj wiele, wiele zmian do Minecrafta wprowadzić, jak tak ukończ troszkę. Ja tutaj cały czas gdzieś łażę, poczekaj chwilę, nie...
Mojang cię przyjmie do siebie, Mojang, jak to się czyta.
Słuchaj, tam gdzie żeś wpadł wtedy w ten dół do tego cave'a, to cofnij się tam, stanąłem na takiej półce i poszedłem przed siebie.
Ale nie mam pojęcia, gdzie to było.
Musisz się cofnąć tam, gdzie żeś zaczynał po tym nowym cave'ie iść.
To czekaj, bo ja poszedłem zupełnie gdzie indziej. Bo jestem teraz znowu w kanionie.
Bo jestem bardzo daleko od ciebie.
No, bo nawet twojego niku nie widzę.
A czekaj, bo tutaj dalej się kanion. Idź po tym kanionie, bo ja jestem tutaj na takiej półce nad tym kanionem.
Gdzie?
I... Na półce nad kanionem jestem, no nie umiem ci powiedzieć gdzie.
<laughs> No ja też nie wiem, gdzie ty jesteś. Wow. Muszę do góry wejść.
Tutaj 52 tego, dobrze, jakbym staku zbierał przynajmniej.
O, złoto. Nie pogardzę.
Tutaj jest to.
Dobra. Lecę. Chyba lecę dobrze nawet.
Ja tutaj też...
Tam jest ciemno, to...
Jezus, nie ryzykuję.
O, szkielet.
Mój pies krzyczy. O, fuck!
<laughs> Co to było? Jak się zląkłem.
Płonę! A! Demacian Justice!
O.
Fuck. O, wylew.
Ole mi się tu schajdował.
O człowieku, ja tak idę. La la la, a lawa. Jezus.
Łamie basz.
Ej, ta gra jest, ej, ta gra, wiesz, ta gra ma klimat, ona jest przerąbana, ty. Ja pamiętam, jak grałem na Alfie, co nie?
No.
Ja sobie gram, co nie, tam jakiś noc, jakiś, wiesz, Alfa to takie to typowe klocki, co nie?
No tak.
Ja sobie tak gram, wchodzę sobie rano, a tu taki szkielet do mnie, o kurwa!
<laughs> <clears throat>
To było straszne. Czekaj, przyda mi się obsydian.
Czekaj, zróbmy tak. Jesteś gdzieś na półce równo?
Posłuchaj, mogę cię tepnąć albo dać ci kordy. Tak, o jest.
Poproszę.
Już cię tepciam. Już cię tepciam, już cię tepciam, tylko sobie tutaj, że tak powiem...
Tepciaj, tepciaj.
Muszę sobie tutaj półeczkę ładnie ochędożyć. Hop i hop. Okej, już cię tepam.
Tepciaj. <laughs> O Boże.
Tepciam, tepciam.
Dobra.
Hop.
O.
Działa?
Działa, działa.
Dobra, działa. To jak działa, to zajebiście.
Dobra, to idę po żelazo.
Wykopię sobie tylko ten obsydian i chyba możemy zakończyć.
No dobra, to w sumie może nawet wrzucę to do siebie jako jeden filmik. Czekaj, ja cię wykopię, bo ja mam tą efektywność większą.
Ja też, O, ta efektywność działa, ja jeszcze się tu rozejrzę za diamentami.
Jak znajdziesz, to wołaj. Co tutaj? <clears throat>
Ja na razie tylko mam tutaj ten, gangreny. Ale tutaj widzę całkiem pokaźny pokaz. Zaraz po filmie możemy tutaj się rozejrzeć, bo tu jest rzeczywiście O! Jestem krótkowidzem. Ej, ty powiedzieć ci, jakie były ostatnie jaja?
No.
Idę z dziewczyną do teatru, co nie?
Aha.
Ja mam coś takiego, że po prostu po zmierzchu prawie nic nie widzę, co nie? Idziemy do tego teatru, był zmierzch, tam zagasły światła, co nie? I ten, jest ciemno. I wiesz, moja dziewczyna złapała mnie za rękę i mnie prowadzi do naszych tych, jak się mówi, do naszych foteli, co nie?
No, no.
Tam jakiś tu rząd prawie na samym końcu, ja tak idę, idę, po chwili podchodzi ten, co obsługuje wszystkich gości, co nie? Pyta się, czy jakoś państwu pomóc, a ja tak robię z siebie takiego niewidomego, tak go łapię za ramię, tak, jak można to najlepiej finansowo. <laughs>
<laughs>
Ile już masz?
Co?
Ile masz tych badziewi?
Obsydianu? 15.
No.
10 chyba starczy na portal.
O to...
A 14?
Mogę.
Trzymaj. Tylko nie wydaj na głupoty.
Klocek postawiłem z radości.
<laughs> Z kamienia.
<laughs> Wolałem klocka z radości.
Ładnie po jelitach musiało ci tam leść.
Tak to jest, jak się stołuje czwarty tydzień w KFC.
Potem się zrekalimy.
Dobra, kogoś skończymy tutaj gdzieś tutaj sobie, albo choć nas... Nie, spadnie, bo tutaj jeszcze trzeba pokopać.
Nie, my to się zostaniemy trochę.
Tu. Znowu mi wpadł. Uważaj. Dobra, chodź tutaj zakończymy. F5 dwa razy. Włączę sobie tylko tego swojego schadera mojego kochanego.
F.
Tylko który to był?
Rozbiorę się.
Teraz pytanie, to on był Chipicao? Nie, czekaj, nie Chipicao, tylko Chocapic.
Czokapik.
Jest jak można tekstur? <laughs> Chocapic. No, Chocapic 13, ty.
Płatki śniadaniowe Nestle.
Płatki śniadaniowe Nestle. Dla ciebie, dla rodziny.
Oferują shadery do Minecrafta.
<laughs> Dobra, czekaj, bo teraz muszę ogarnąć, to jest chyba to.
W każdej paczce shader.
Tak, to jest to. Jej.
Rozbierz się, ziomuś.
Dobra. Już się rozbieram. Ej!
<laughs>
<laughs> Już jestem. Tak więc teraz ja się przywitałem, a ty się możesz pożegnać.
Okej, ludziska. Tak. <laughs> Mam nadzieję, że wam się filmik spodobał. Wbijajcie na kanał do Scamrexa, lajkujcie film. Oczywiście pojawi się do niego perspektywa. I mam nadzieję, że widzimy się w kolejnym odcinku, tak? Tak więc <laughs> siemanko, pozdro, cześć, elo, pa.
Jej. Nara, cześć.